Zostało mi już niewiele mojej książki Patomotoryzacja, także kupcie ją sobie na motobieda kropka p l, a ja zaczynam przygotowania kolejnej, w której już będzie sto procent zupełnie nowych treści i to takich, których możecie się kompletnie nie spodziewać. Witajcie w kolejnym odcinku Motoryzacyjnego Głosu w twojej piwnicy, a raczej tym razem w twoim szwedzkim lesie, gdzie nie ma nikogo, tylko są drzewa, w którym będziemy rąbać drzewo. Tylko że nie to drzewo, które rośnie w lesie, bo to w Polsce jest nielegalne, więc zabrałem ze sobą. W bagażniku mam drewno do rąbania, skoro już jeżdżę Volvo. No, to na czas jeżdżenia Volvo Amazonem postanowiłem wczuć się w prawdziwego szwedzkiego drwala, więc jest zima, piździ śniegiem, a ja mam tylko kraciastą koszulę, żeby było prawilnie, a w bagażniku zabrałem bardzo ważne przybory. Takie jak drewno do rąbania i siekierę, żeby się tak poczuć szwedzko i swoje szwedzkie instynkty. Volvo Amazon to jest generalnie samochód, od którego tak naprawdę zaczęła się cała legenda Volvo. Poprzednie P V cztery cztery cztery, zupełnie jak w piosence Stachurskiego Jam jest czterysta czterdzieści cztery oraz pięć cztery cztery, to nie był taki hit. Zresztą to widać było nawet po liczbie wyprodukowanych i sprzedanych egzemplarzy. To Amazon udowodnił, że Volvo jest naprawdę ciekawą marką i jakby stworzył tak naprawdę jej charakter. Dlaczego? Volvo Amazon po pierwsze było jednym z pierwszych aut, które były znane z bardzo, bardzo wysokich przejechanych przebiegów, które dojeżdżały nie do jakichś stu, dwustu tysięcy kilometrów, tylko do pół bańki, sześciuset tysięcy kilometrów, czterystu tysięcy kilometrów. Przypominam, samochód wypuszczony na rynek w pięćdziesiątym szóstym roku. To nie było jedyne, co to Volvo udowodniło, ponieważ Volvo Amazon jak było też pierwszym przełomowym pod kątem bezpieczeństwa samochodem z tej szwedzkiej marki.
Jakby przykładowo, chyba to był pierwszy seryjny samochód, e, wypuszczany w standardzie z przednimi pasami. Później jako pierwszy miał przednie trzypunktowe pasy bezpieczeństwa, które zresztą podobno tam była taka historia, że jak zrobili ten patent, to potem go udostępnili, żeby ratować życie ludzi za darmo. I słyszałem też, że pomimo tego, że produkcję skończono w latach siedemdziesiątych, podobno można było dostać nawet pasy tylnych siedzeń, choć tu. Także pod tymi kilkoma względami ten samochód naprawdę coś udowadniał i to nie była jedyna innowacja. Ale dobra, mamy sobie lata pięćdziesiąte. Szwedzi już wiedzą, że P V jam jest czterysta czterdzieści cztery ma problem z tym, że po prostu wygląda przestarzale i ogólnie jest już trochę przestarzały. Więc zaczęli pracować nad czymś nowym. Na początku były to prototypy na bazie właśnie P V cztery cztery cztery, korzystające z linii dachu P V cztery, tego P V, no nie będę powtarzał tego dziesięć razy. Eee, I tam było na przykład właśnie ważne, żeby zachowywały na przykład linię dachu tego P V cztery cztery cztery. No ale w końcu, w końcu ktoś mądry stwierdził, nie, dobra, jebać to, trochę wykorzystamy z tego poprzedniego modelu, ale jednak zróbmy coś faktycznie nowego. W tych tam dwóch właśnie tych prototypach na bazie poprzedniego modelu, zrobiony, nazywają, który się nazywał Elżbieta jeden, Elżbieta dwa, za robotę wziął się pan na W, którego nazwisko muszę sobie przypomnieć. Więc był to młody pan Jan Wilsgard. Poza tymi wszystkimi jakimiś tam, yy, Hussonami i innymi taktami, to zaprojektował pan Jan Wilsgard. I był to też pie-, było to też pierwsze Volvo, które miało tą pontonową stylistykę, mocno taką amerykańską, bo wtedy Ameryka wyznaczała tego typu trendy. Weszło sobie już w pięćdziesiątym szóstym roku na rynek i od razu zachwyciło bardzo wielu ludzi, zarówno stylistyką, jak i rozwiązaniami, które tutaj zastosowano. Otrzymało silnik pochodzący z poprzedniego modelu, był to rozwiercony silnik z poprzedniego modelu jeden sześć, oznaczony B szesnaście. Przede wszystkim podobało się pod względem wyglądu, pod względem przestrzeni w środku, która znacząco się powiększyła względem poprzedniego modelu i pod kątem ogólnej jakości wykonania oraz pewnych takich innowacji właśnie jak te chociażby pasy z przodu. Samochód generalnie był niezłym sukcesem. Szybko po sedanie czterodrzwiowym wprowadzono też taki sedan jak ten, dwudrzwiowy, a następnie w latach sześćdziesiątych kombi. Teraz w ogóle taka ciekawostka, ponieważ na ten samochód mówi się Volvo Amazon i ogólnie przyjęło się, że mówi się Volvo Amazon. Otóż z tą nazwą była taka historia, że był sobie taki producent motocykli z Niemiec, Kreidler, akurat wypuścił skuter, motorynkę o nazwie Amazone, czy Amazone, czy jakoś tak. Więc Volvo miało problem pod tytułem, jest pięćdziesiąty chyba czwarty, chcemy wypuścić Amazona, tylko nie możemy go nazwać Amazon. Po długich negocjacjach udało się ustalić, że na rynku szwedzkim Volvo Amazon będzie nazywało się dalej Amazon, ale wszędzie indziej będzie to jako sto dwa, Volvo sto dwadzieścia jeden lub sto dwadzieścia dwa, zależnie od wersji, sto dwadzieścia jeden niższa, sto dwadzieścia dwa wyższa, potem zmieniono to na serię po prostu sto dwadzieścia. E, poza tym jeszcze wcześniej przez chwilę nazywano je jako P tysiąc dwieście, ale to z czasem wycofano. Teraz tak, produkcja tego samochodu utrzymała się aż do roku siedemdziesiątego. Jeśli chodzi o stylistykę, nie zmieniło się prawie nic, bo po co poprawiać coś, co już jest doskonałe.
Natomiast zmieniały się silniki, mianowicie pojawił się silnik B osiemnaście, czyli jeden osiem oraz taki jak tutaj topowy z końca produkcji B dwadzieścia, czyli dwulitrowy, o którym jeszcze coś więcej opowiem w historii silników. Tak samo zmieniały się skrzynie biegów. Amazon zaczynał, co ciekawe, z trzybiegowym manualem i narzekano na to już w dniu premiery. To był manual o oznaczeniu M trzydzieści jeden, natomiast z czasem zastosowano, e, skrzynię czterobiegową, o której też jeszcze opowiem. To była skrzynia w ogóle na bazie konstrukcji Z F, ale szwedzka. Jak samochód ten pozostał w produkcji do lat siedemdziesiątych, a dokładnie do siedemdziesiątego roku, cały czas się dobrze sprzedawał. To nie był samochód ekskluzywny, jak może się niektórym wydawać, pomimo tego i dużych ilości chromu, tak się wtedy po prostu robiło. Był to po prostu samochód raczej klasy takiej, powiedzmy, średniej dla zwykłej szwedzkiej rodziny. No właśnie, zapomniałem dokończyć wątku pod tytułem dlaczego oni wyprzedzali swoją epokę i aż mieli przez to pewne problemy. Otóż, otóż, kiedy te samochody na przykład, y, przypływały do Kanady, to na pewnym etapie musieli wymieniać opony, które na nich były, ponieważ tu już montowano opony radialne, ale one nie były dopuszczone przez prawo w północnej Ameryce i jakby to chyba właśnie w Kanadzie trzeba było je wymieniać na takie zwykłe z dętką. To samo było na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie kierunkowskazy, które były zbyt nowoczesne, chyba chodzi o to, że zachodziły na nadwozie, to były też niezgodne z prawem i dobrze, że przynajmniej nie demontowali pasów bezpieczeństwa. Jedna rzecz tam się pojawiła, dość wcześnie te samochody dostały, e, urządzenia do jakiejś tam kontroli emisji spalin. Jeszcze w czasie swojej produkcji, przecież skończyli produkować to w latach siedemdziesiątych. Także o ile wewnątrz to wygląda kurwa bardzo staroświecko, z zewnątrz wygląda również staroświecko, to Volvo wykonało tutaj naprawdę kilka mądrych posunięć i kilka rzeczy, które wyprzedziły swoją epokę. No i dobra, opowiedzieliśmy sobie mniej więcej tą historię. Oczywiście można by tu wejść w jakieś głębsze szczegóły, ale lepiej się przyjrzeć samemu samochodowi. Więc zacznijmy od stylistyki. Stylistyka to jest pełną mordą ponton, tak jak wspomniałem, inspirujący się dość mocno Ameryką. Czyli z tyłu mamy takie lekko wyokrąglone skrzydła, z przodu błotniki wydzielone zdecydowanie od maski. Cała ta linia jest naprawdę spójna, ładnie wyważona z tym zaokrąglonym dachem. Nie ma tu jakichś bardzo wyraźnych detali, które miały być rzucać się mocno w oczy, natomiast to wszystko jest spójne, mocno takie dopierdolone jest tutaj chromu, żeby to, wiecie, tak po męsku, żeby było dużo tego chromu, jakieś znaczki B dwadzieścia, dodatki, ten fajny, charakterystyczny, rozdzielony przedni grill chromowany. Po prostu to jest ładne auto. Okej, jak na sześćdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty trąciło już wyglądowo mychą i to trzeba powiedzieć, po prostu, no kurwa, no jebało na kilometr tym, że jest to już przestarzały design. Czasy się zmieniały. No ale okej, to samochód już kończył powoli swoją, że tak powiem, produkcję i też był adresowany raczej do konserwatywnych klientów, a poza tym przede wszystkim, ponieważ był na tyle dobry, to po co było go zmieniać? Po prostu nie, nie zmieniano czegoś, co działało. W ogóle yy, dawno nie było, więc chciałem przypomnieć, że tam u dołu w linku, jeśli potrzebujecie sobie kupić O C lub A C, to możecie sobie porównać różne oferty i dostać minus sto pięćdziesiąt na ubezpieczenie, minus sto pięćdziesiąt zwrotu, tak zwanego cashbacku. Skorzystacie z tego linka. Także generalnie sprawdzenie zajmuje pięć minut, także można sobie sprawdzić, wyjdzie wam tanio, a są duże szanse, że wyjdzie wam tanio, super, nie wyjdzie, trudno, tylko sobie sprawdzicie. I jeszcze ważna kwestia, jak Kupicie już to O C, to każdy z was dostanie S M S-em, e-mailem, z tego co pamiętam, polecajkę, taki link polecający, jak go pośle-, wyślecie następnym osobom i im się też spodoba oferta, kupią O C, to dostajecie pięćdziesiąt złotych i możecie z tych pięćdziesięciu złotych uzbierać nawet dwa tysiące złotych. Także w sumie spoko, link do tych minus sto pięćdziesiąt w opisie. Lecimy dalej z Amazonem. Dobrze, zaciemniło mi się tutaj trochę przez tą parę, więc wybaczcie te szumy. Okej, jak wygląda wnętrze Volvo Amazon? Mamy tutaj lata tak naprawdę pięćdziesiąte, nadal myślę, że w miarę pełnym ryjem. Stąd mamy deskę z dołem takim właśnie metalowym, prostą praktycznie i górę taką plastikowo-skajową z jakąś tam półeczką. Zauważcie, że to się ogranicza, jeszcze to są te czasy, że schowki ograniczają się do takiej półeczki tutaj na górze, to nie głupie, takiej w miarę wgłębionej, oraz półeczki tam niezamykanej przed pasażerem po prostu. Jeśli chodzi o sam design tej całości tego pojazdu, jest to jeszcze taka właśnie prostota lat pięćdziesiątych, ale też, też Amazon po prostu tak naprawdę był naprawdę prosty. On był przez to potężny, że był, w sensie jeśli chodzi o przebiegi, że on był prosty w konstrukcji, ale naprawdę dobrej jakości. Najciekawsza chyba jest ta kierownica czwororamienna, zobaczcie, jest tak wpisanym fajnie tym chromowanym klaksonem. I jeszcze parę detali tutaj z przodu, to zaraz wam opowiem. Na pewno jednak też podoba mi się wzór tej tapicerki, takiej tutaj na środku jakby takiej, można by powiedzieć, że chyba nawet miała zamiar oddychać, po bokach jakiś sky albo skóra taki brązowy. Fajnie to wygląda z tą czernią i tym, i tym czerwonym. Naprawdę, naprawdę sympatyczne wnętrze, choć trochę ciemne przez tak naprawdę dużą ilość czerni jak na tamty czas. No ale samochód miał być przede wszystkim stonowany. Jeśli chodzi o detale, całkiem fajny jest tutaj ten zestaw zegarów z, prawda, prędkościomierzem paskowym. Tutaj mamy licznik. Licznik dzienny, nieoczywisty w tamtych czasach, temperaturę silnika oraz ilość benzyny, najprościej jak można. A poza tym wszystko jeszcze grzybkami, cięgnami jak w starych czasach, a potem jeszcze w wojskowym sprzęcie, czyli wycieraczki, ssanie, chuj wie co, jakieś lius, cokolwiek to znaczy, chyba światło. Tak, światła. O, jakie zajebiste zielone podświetlenie, zobaczcie. Tylko nie wiem, czemu się pojawia i znika. Ale jest zajebiste. Obok jest oczywiście zapalniczka obowiązkowo, kawałek dalej jest popielniczka. Tu jest chyba przeciwmgielne, dokładane później. No i tutaj nawiew, który działa tak śmiesznie, że tak jest najwyższy bieg, tak jest niższy, a tak jest brak. No i tutaj oczywiście po angielskiemu co do czego, czyli tu... No i tutaj rączka do wsiadania, przytrzymywania się dla pasażera. Tutaj jest tak ciemno i czarno, że słabo to będzie widać, ale jest sobie taka kieszonka czarna na czerni, na rzeczy i chromowane klameczki, pokrętełka. No i, i tutaj to jedna rzecz, która mnie wkurwia, właśnie padłem, że to jest takie kurwa wszystko czarne, ja pierdolę, że nic nie widać, bo tu czerni na czerni. To jeszcze to jakość samych tych tutaj plasticzków, o ile ten boczek drzwiowy jest nawet przyjemny w dotyku.
O tyle ta rączka to jest taki polonez vibe i to jak ona się trzyma tych drzwi, to też jest taki kurwa polonez. Aczkolwiek, co jest ciekawe i co wyprzedza swoją epokę, jest drobnym detalem. Otóż wtedy robiono deski, które nijak się nie wpisywały w drzwi. Zobaczcie, tutaj deska płynnie przechodzi w drzwi. Samochód z lat pięćdziesiątych. To wyprzedzenie epoki o jakieś trzydzieści lat. No ale dobra. Co trzeba jeszcze oddać, to jest to, że wszystkie mechanizmy tutaj chodzą pomimo lat naprawdę, naprawdę dobrze. Nic nie jest rozpierdolone. Okej, to jest samochód po remoncie, ale mimo wszystko i tak robi wrażenie jakością wykonania. No może poza tym obszyciem, ale ono mi nie wygląda na oryginalne ni chujaczą. Nawet na pewno nie jest oryginalne, kurwa. Siedzenie z tyłu jest, powiem tak, jest spoko i faktycznie oni tutaj coś tam zrobili z tą ilością miejsca, ale cudów nie ma. Na przykład jest o, półeczka zupełnie kurwa jak w maluchu, aczkolwiek w przeciwieństwie do malucha i innych późniejszych aut, ona jest obita tak mięciutko, że można się tu tak fajnie oprzeć. Jest oczywiście popielniczka, lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, jaramy wszędzie, gdzie się kurwa da. W ogóle ktoś ostatnio powiedział, że jest jedna rzecz, której nie oddają dobrze filmy z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Nie oddają tego, jak bardzo wszystko kurwa wtedy było żółte. I to jest mądre spostrzeżenie. Wszystko było zajebane nikotyną i było żółte. A tam wszystko jest piękne, czyste. Tak, no wtedy jarało się wszędzie i wszystko. Dobrze, ale miałem <laughs> opowiadać o miejscu, a nie o żółtych kurwa, o żółtych ścianach w latach osiemdziesiątych. Okej, więc tak, miejsce na nogi spoko, szerokość kanapy spoko, mięciutka taka jak u babci, jak ktoś właśnie w tamtych latach powinno być prawilnie, bardzo w porządku. Co do mechaniki Volvo Amazon, receptą na sukces była dopracowana prostota. Prostota, a nie kurwa prostactwo, jak w połowie samochodów z bloku wschodniego. Ale dobra, beka beką, ale pod maską znajdziemy silnik O H V, czyli z zaworami w głowicy i wałkiem rozrządu w kadłubie o oznaczeniu B dwadzieścia, czyli tak naprawdę rozwiercony silnik B osiemnaście. Ten dwulitrowy motor wraz z odrobinę mniejszym bliźniakiem odpowiada za legendę o trwałości tych Volvo. To P tysiąc osiemset, co nastukało cztery miliony kilometrów, miał właśnie taki silnik pod maską. W zasadzie receptą na sukces tutaj były duże naddatki materiałów, wysoka jakość, prostota i pięć podpór wału korbowego, a nie trzy jak jakiś polonez dla zwierząt. Przy czym, żeby było jasne, Volvo dało te pięć podpór dopiero w motorze B osiemnaście. W starszym i słabszym B szesnaście, pochodzącym z P V cztery cztery cztery, nadal było jak w chlewie obsranym gównem, czyli trzy podpory. Moc tego silnika na dwóch gaźnikach to coś w okolicach stu piętnastu do stu osiemnastu koni mechanicznych. Napęd oczywiście tylny z niezależnym zawiasem z przodu i sztywnym mostem z tyłu.
Hamulce z przodu już tarczowe, choć na początku produkcji były jeszcze bębnowe i co ciekawe przednie zaciski są już tutaj czterotłoczkowe. Oraz bonusowe, bardzo nowoczesne na tamte czasy rozwiązanie, łamana kolumna kierownicy, ale nie w rozumieniu współczesnym z przegubem. Nie, to po prostu dwa pałąki ustawione niewspółosiowo i skręcone takim talerzem. Genialne, przy uderzeniu przedni pałąk odrywa się od tego idącego do kabiny i dzięki temu nie wbija się w kierowcę. Czyli kolejny taki temat z gatunku prostota, ale nie prostactwo. A, miałem jeszcze powiedzieć coś o skrzyniach biegów, ale w zasadzie to nie ma dużo do opowiadania. Amazon zaczynał ze skrzyniami M trzydzieści trzy biegowymi, z czasem wprowadzono wspomniane M czterdzieści jeden na bazie konstrukcji Z F z czterema biegami. A w niektórych doposażonych wersjach, o dziwo głównie z silnikami B osiemnaście, a nie B dwadzieścia, można było zamówić jeszcze elektrycznie dołączany napęd.
Się jeździ Volvem Amazon? To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ w teorii mamy do czynienia z autem z sześćdziesiątego dziewiątego, ale konstrukcyjnie głęboko z lat pięćdziesiątych. I to jest właśnie w nim, w tym chyba wszystkim najciekawsze, że jeśli bym powiedział, że to jest samochód z lat sześćdziesiątych, z lat, końca lat sześćdziesiątych, to powiedziałbym, że taki jak na razie z wrażeń z prowadzenia całkiem w normie, całkiem to, czego bym się spodziewał. Natomiast wiedząc, że poza tym silnikiem dwulitrowym, który pojawił się trochę później, to tak naprawdę jest wóz z pięćdziesiątych, z pięćdziesiątego szóstego praktycznie, to muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy. Powiedziałem dwa razy wrażenia, ale już trudno. W sensie, zestawiając to na przykład z Warszawą, podobną konstrukcyjnie, podobne lata tak naprawdę, podobna wielkość nawet samochodu, to mamy tutaj do czynienia z absolutnie dwoma światami, jeśli chodzi o to, jak te samochody jeżdżą. Po prostu mam wrażenie, że nie, nie, mia-, nie mam aż tak dużego porównania, jeśli chodzi o samochody z lat pięćdziesiątych i nie wiem. Przede wszystkim to, jak reaguje układ napędowy. Silnik ma moc, to jest jedna kwestia, ale druga jest taka, że on ją rozwija tak dużo bardziej liniowo niż przeciętne silniki z lat pięćdziesiątych, które miały bardzo mały zakres użytecznych obrotów. Ten jest na razie, jak na razie naprawdę w porządku, jeśli chodzi o elastyczność. Dalej. Głośność w środku, okej, nie jedziemy teraz jakoś bardzo szybko, warunki są jakie są, też ograniczenie prędkości jest jakie jest, ale kurwa, naprawdę jak na pięćdziesiąty szósty rok, tak de facto, bo to jest sześćdziesiąty dziewiąty, ale konstrukcja pięćdziesiąt sześć, to mamy do czynienia z autem, w którym normalnie można rozmawiać, które nie hałasuje, które nie jest aż takie chamskie i prymitywne, mówiące jestem tylko maszyną, bo to generalnie takie były te lata pięćdziesiąte, jeśli chodzi o większość aut osobowych z Europy. Tutaj natomiast jadę sobie, jest to wygodne i przede wszystkim to w dużej mierze przypomina współczesny samochód. Oczywiście ogołocony ze wszystkich bajerów, wspomagaczy i tak dalej, ale w jeździe to bardzo mocno przypomina współczesny samochód. Także układ kierowniczy nie jest jakiś gumowy, nie jest może idealny, ma trochę luzów, ale jest w miarę responsywny. Zawieszenie, choć tutaj były drobne zmiany, te obniżające sprężyny i tak dalej, Wygodne, miękkie. To jest jeszcze, pomimo tego, że jest obniżone, nadal jest całkiem miękkie. Obowiązkowy jakiś tam mały test przyspieszenia, oczywiście warunki sprawiają, że to nie będzie bardzo miarodajne. Ale też nie możemy tu za szybko pojechać, ale jak to wstaje? Otóż po pierwsze, ten silnik brzmi naprawdę dobrze, jest głośny dość. Podobnież wynika to z różnic kolektorów, na przykład tego, jak jest skonstruowany kolektor. Podobno w jeden osiem jest to zauważalnie cichszy, cichsza praca tego motoru. Tutaj natomiast jest trochę głośniej. Jeśli chodzi o moc, moc jest całkiem zadowalająca, muszę powiedzieć. Jeśli chodzi o elastyczność, proszę bardzo, mamy czwarty bieg przy pięćdziesięciu. Normalnie możemy sobie przyspieszyć. Także w zasadzie naprawdę jestem zaskoczony, zaskoczony współczesnością jazdy tym samochodem. W dużym skrócie piękne jest jeszcze to, że ten samochód naprawdę sprawia wrażenie solidnego. Jest lekko toporny, jest takie poczucie takiej siekiery w ręku szwedzkiego drwala troszeczkę, ale ma się takie poczucie, że jakość naprawdę była tutaj całkiem wysoka, że to wszystko jest takie w miarę kuloodporne. Może będą się pojawiały jakieś drobne usterki, typu nam dzisiaj wyszły wycieraczki, bo się spalił bezpiecznik, ale ogólnie ma się wrażenie, że jest to samochód, na którym naprawdę można polegać. Trochę brakuje mi tu piątki, biorąc pod uwagę, że już przy sześćdziesięciu słyszę silnik jadąc na czwartym biegu. No ale kurwa, z drugiej strony samochód, konstrukcja lata pięćdziesiąte, wyprodukowany w sześćdziesiątym dziewiątym i wcale nie był jakiś specjalnie drogi. No także, no to może być dla mnie nietypowe, ale jak na razie, kurwa, no chwalę ten samochód i nie za bardzo mogę znaleźć jakoś poważny powód, żeby się do niego przypierdolić. W sensie konstrukcyjnie do tego auta. Jakby jest to w pełni zasłużona legenda tego Volvo Amazon. Jedyne, do czego mógłbym się przypierdolić, to oczywiście do jakiejś takiej poprawności tego auta. Ono nie jest ani trochę finezyjne i to jest fakt. Nie jest finezyjne, nie znajdziemy tu jakichś wodotrysków, chuj wie czego. To jest po prostu auto, które miało być przyjemne i spełniać swoją rolę najlepiej jak się dało, być wytrzymałe, być e, trwałe i to akurat naprawdę spełnia. Jest spoko. Natomiast w żadnym stopniu niestety nie mogę powiedzieć, że urwie jakoś dupę. No chyba że urwie dupę w tym sensie, że zobaczymy, że w latach pięćdziesiątych można było zrobić coś, co jeździ tak współcześnie. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że tam w opisie macie minus sto pięćdziesiąt na O C, jeśli byście chcieli, a jak nie chcecie, to nie wiem, chuj z tym. No i cóż, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.